Sobie. Yeah, what's up, members? Dzisiaj sobie zagram w rankedy w Fortnite. Zobaczymy, jak mi pójdzie, czy nadal jest tak łatwo jak poprzednio, bo poprzednio było strasznie łatwo. Więc co, sto lat. Peace! Dobra. Dawaj. Dawaj. Mm, Lecimy, lecimy, lecimy. Nie ma kontestu. Ciekawe. Nie wiem, czy mam się cieszyć, czy nie. O, dobra, git. Tutaj coś jest. O, D M R-ka. Tu impulsy. O, hammer. Dawaj to. Dobra, czekaj. Dwie skrzynki. Tu. O, lepsze. Medmist. Palnij się, tu wrócimy za chwilę. Dawaj. Tu. W sumie minisy, może zamiast tego wezmę te bunchpady? Dobra. Wezmę bunchpady, bo nie wiem, czy znajdę ten launchpada. O, lepsza brońka. O, dwa. To ja nie wypiję sobie, zostawię na później. Legendarne z takiego czegoś? Nice. Ze zwykłej skrzynki mi legendarne dropo?
No. Nieźle pobiegłem. M- mi się zdaje, czy ty ma już medalion? Chłop ma już medalion. Sko- Gdzie ty jesteś, śmietniku? Chodź tu. Leżeć! Oczywiście medalion mój, bo nie ma sobie ze mną równych. Dzięki za medalion, byczku. A, bo tutaj jest B. To dawaj to. Nie, chłop poleciał na miejscówkę i <laughs> zebrał medalion. Dzięki za wyczyszczenie miejscówki, byczku. Dzięki, dzięki. Nie trzeba. No mogę ci dać moda, a, a chcesz zagrać? Czy nie? Ej, bo nie wiem, czy ci dać standardowego mo- moderatora, czy takiego specjalnego. Ja nie wiem. Jak wolisz. Sobie żartujesz, że znalazłem launchpady. A, dzisiaj nie, dobra, to już się rozłączam, nie dzwonię. Kurde. Dedaj. Mm, dzisiaj nie grasz, powiadasz. No spoko. A chcesz specjalnego moda, czy zwykłego? Moderatora. Dobra. A ja tam widziałem typka. O, auto, auto. <laughs> No, jak to działa? No. Lelelelelele. To ci daję już.
Masz. E, chodź tu tym autem. E, e! Gdzie spierdzielasz? A. G G. No, bo kurde, ty gra spieprzonego S M G! Halo? Dobra, widzowie, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jak się podobał, to zostawcie łapkę w górę i subieka. I co, co? Peace!